Cześć kochani, witajcie na kanale, z tej strony dzisiaj w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta. Myślę, że taki odcinek się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry, no i są na kanale, więc zapraszam was do oglądania tych filmików. No tak, dzisiaj kolejna część tego, jak będziemy sobie powiększali most, most i od razu damy sobie tu, tu właśnie płot na to. Zobaczymy, jaki wyjdzie efekt. Dlaczego to się mi tu... Dobra. Dobra, skończyliśmy to. Jeszcze musimy tamto... Tamto zniszczyć. Nie wiem, po co mi te lamy handlarza tutaj za bardzo potrzebne są. Zobaczymy, czy w ogóle coś z tego wypadnie, bo jak nie, no to słabo trochę. Hop, hop. Wolę na shifcie chodzić, bo jak spadnę... Widzicie, już bym spadła. Yy. O, mamy coś. Nie rozumiem, dlaczego to nie spada. Serio. Przez to nie mogę później zrobić nowych drzew. Dobra. Dobra, gdzie indziej to ustawię, bo to tragedia. O, dobra, mamy drugie. Tu bym mogła ustawić, ale tu już ustawiłam. Szczerze, ostatnie miejsce, jakie zostaje, to to. Nie, nie zrobiło się to drewno. O nie. No trudno, czeka mnie, e, mnie wejście, wspinaczka górska tam. Że tak powiem. Myślę, że tyle mniej więcej wystarczy, żeby tam się dostać. Zapewne... No właśnie, coś tak myślałam, że tak będzie. Okej, zobaczymy, ile zetniemy tego. Od razu mogę rozwalić w sumie... Nie jedz tego. Od razu mogę naprawić sobie w sumie... Yy, znaczy naprawić, co ja mówię. Mogę niszczyć te liście.
No serio, to jest jakiś dramat. To, o! Widać teraz idealnie wyspę. Teraz muszę się zastanowić, do której pójść. Rozumiecie to, to, że dopiero przestało lać? Jakby lało tu przez kilka dobrych dni. To jest tragedia. Dobra, mamy dwadzieścia cztery. Myślę, że to wystarczy. Mm, dobra. A jak nie wystarczy, to ja nie wiem. Okej. O, możemy sobie jeszcze nawet zbroję zrobić. Co jest super. O Jezu, ona będzie mi biła teraz. Dobra. No. To nie miało być tak. O Jezu, dużo tego będziemy potrzebowali, ale widzę, że to ładnie będzie wyglądało przynajmniej. O nie, już biegać nie. Biegać nie mogę. Ej, ale tu jest ładnie, jak nie pada. Se... Tam jest kolejna wyspa. Tam. Ale jaja. Tam są pszczoły. Ja mam nadzieję, że, to, że nie są jakieś agresywne. Ostatnie dwadzieścia cztery płotki mogę zrobić. No ja nie wierzę, no. Wydawało mi się, że to, to jest wystarczająco. Przez przypadek, no przepraszam, no. Okej. Ej, ale to wygląda ładnie. Jakby szczerze. Serio wygląda ładnie. Dobra, potrzebuję kości. Bo bez kości to ja tutaj nic nie zrobię.
Nie ma. Nie ma. No nie mówcie, że tu nie było. No i nie ma. Ale przynajmniej zbierzmy sobie drewno. Okej, przynajmniej mamy siedem. To, to, to jest duży plus. Mi się siekierka właśnie kończy. Dobra, ale szczerze mówiąc to nie wygląda źle. No. Mogę tylko trzy płotki zrobić. No nie. <sighs> O. Tam jest blisko. W sumie. Dobra, więc myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. No i suma na kanale. Pa!